Wicher wieje, szumią drzewa, biały księżyc lśni z daleka, czarownice pną na miotłach, Łysa Góra na nie czeka.
Hej, łotrzyce, czarownice, baby Jagi, jędze, zmory! Hej, ropuchy, karaluchy, wiedźmy, strzygi i upiory! Chodźcie tu na Łysą Górę, czary czynić swe ponure. Huha! Popielice i wampiry, nietoperze, krety, sowy, zezowate i piszczate, rozczochrane kute nogi.
Witaj, witaj, siostro wiedźmo Serafino.
Siostry moje wiedźmy, dziś noc sabatu, czas czarów i niespodzianek. Sam Mefisto nawiedził Łysą Górę.
Och, piekielnik, a jaki ognisty!
A jaki przystojny, a jaki czarny, a jak cudnie pachnie siarką.
A ja podśpiewam hymn za zielonego koguta.
A ja zatańczę.
Ależ panienki, zbytek łaski. Witam waszą ropuchowatość. Już myślałem, że mnie nigdy nie przyzwiecie.
Ależ braciszku, po co się tak zaraz denerwować? Na twoją cześć uwarzyłam garnuszek piekielnego jadu żmii, podlanego cuchnącym błotkiem.
A to co innego?
A ja przygotowałam szarlotkę ze zgniłych jabłek. A ja kompot z robaków.
Cicho, wiedźmy! Przyznasz, panie Mefisto, że u was w piekle takich sabatów się nie wyprawia.
Bo też i my nie mamy czasu, żeby tak sobie hulać po świecie. Musimy zbierać te grzeszne duszyczki. A co się diabeł przy tym narobi?
Myślałby kto, że my tacy pracowici. Gdybyśmy czarami ludzi nie mamiły, to guzik pętelką byście zebrali.
Hola, wiedźmy! Na kopyta Belzebuba! Ja wam zaraz tu pokażę, kto tu lepiej czarować umie.
Ale i tak nie dokonasz tego, co my.
Czego nie dokonam? Mów w tej chwili.
Ano nie weźmiesz duszy, którą ci wskażemy.
Ja nie wezmę, ja nie wezmę. Która to tak? Gadać mi zaraz.
Chwileczkę, daj myśli pozbierać.
No, siostry, siostry, która tam ma na boku jakiegoś świętego?
Kłopot Wszystko się grzybki poszli.
Długo jeszcze będę czekał? Co tam strzeszycie?
Już, już, braciszku. Do 100 zaklonek Bernardynów nic już nie mam.
A może Twardowski?
A co on za jeden?
A taki tam szlachciura i czarodziej, ale honorowy. Ma pracownię na rynku w Krakowie. W niej przygotowuje tajemnicze mikstury. Powiadają, że chce wynaleźć eliksir na wieczne życie i młodość.
Tylko tyle? Szlachciura, czarodziej, kocha młodość, kocha życie. Toż go kupię, zanim zdąży kichnąć.
Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanki, swawole, ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hejże hola!
Tylko Twardowski smutny i blady, myśl o śmierci i starości precz odgania.
I jak na świecie żyć przez wieki? Tym pytaniem się zadręczam. Pragnę zostać tu na ziemi, gdzie po nocy dzień nadchodzi, słońce spoza chmur wygląda, letni wietrzyk czoło chłodzi.
Mości, panie Twardowski, przecież jesteś alchemikiem. Wymyśl jakąś dietę cud.
Gotów jestem oddać duszę Mefistowi, księciu piekła, byle zostać tu na ziemi, która pięknem mnie urzekła.
Witam waszmościów. Cóż za zacna kompanija. Panowie pozwolą. Hrabia Pichu Diablo Mefisto.
Niemiec?
Gdzie tam swój?
A to co innego?
Karczmarko, a dajcie no tu coli dla kompanii.
A płacić kto będzie?
Karczmarko, jadła i napoju dla wszystkich. Pan Twardowski, powitać, powitać. Dużo o panu słyszał, dużo dobrego.
Tak, a gdzie?
A tu niedaleko, na jednej górze. Panowie wybaczą na chwilę. Tak muzyki, no i tańca. Sporządzimy kontrakt śmiały, krwią serdeczną podpisany.
Czego żądasz, czarci pomiocie?
Tylko tyle, byś z całej kompanii najbogatszy i najpotężniejszy był. Dam tyle złota, ile tylko unieść zdołasz.
Tylko tyle? Dawać mi tu pióro!
Przeczytaj, panie, co podpisujesz. Przeczytaj to, co małym druczkiem jest napisane.
A co tam może być?
Panie, proszę, przeczytaj.
No dobrze, już dobrze. Twoją duszę diabłu zapisuję, a po śmierci mej na męki piekielne wydać ją zezwalam. Gdzie moja karabela? O ty hucpocie piekielny!
A czemuś, kochanecku, taki zmachany? Co, panie Mefisto, nie wyszło?
Szalony ten Twardowski, o mało mnie nie zarąbał.
Oj, tak, tak. Z polską szlachtą sam diabeł nie wygra.
Czego się wściekasz, czarci synu? Prawdę powiedziałam. Niełatwo wiedźmę w jej rzemiośle wyręczyć. Tu sposobu trzeba.
Sposobu, sposobu. Prędzej księciem zostanę, niż wasze sposoby coś dadzą.
Cóż z bogactwa i zaszczytów, którym diabeł mamił oczy. Pragnę zostać tu na ziemi, Gdzie po nocy dzień nadchodzi. Wieczną młodość, wieczne życie, sławę, miłość, siłę, zdrowie. Nie chcę leżeć w ciemnym grobie. Może jednak wejść w układy z piekła rodem istotami?
Podpisz, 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 podpisz.
Nie ma rady! Trzeba z Mefistem wejść w układy! Mefistofelesie! Ja, Twardowski! Wzywam ciebie! Wzywam ciebie!
Oto jestem. Spełnię każde twe życzenie. Podpisać musisz tylko ten dokumencik mały, cyrografem zwany.
Ja, niżej podpisany, szlachcic Twardowski, zawieram umowę z diabłem, Mefistofelesem zwanym, któremu w zamian za 3 lata służby i posłusznego spełniania mych życzeń poprzysięgam oddać swą duszę. Dobrze, tylko dopiszę warunek. Swoją duszę oddam nigdzie indziej i tylko w Rzymie.
Zgadzam się, podpisuję. Teraz jestem na twe usługi, mój panie.
Już 7 lat wodzę diabły za nos. Powodzim się, czego tylko zapragnę. Mam na zawołanie. Cierpię Życia pełną garścią, choroba i nieszczęście nieść się nie mają. Czegóż chcieć więcej?
Słusznie mówisz, mości Twardowski. Jak widać, ja wypełniam swą obietnicę. Pora i byś ty wypełnił swoją. Do Rzymu trzeba jechać i oddać mi duszę.
Ha! Dobrze mi w Krakowie, do Rzymu się nie wybieram.
Szczyt wszystkiego! To ci cwaniak ten Twardowski, żeby tak diabły za nos wodzić, ale i znajdzie się na niego sposób.
Kogo tam nosi po nocy? Otwórz, żono moja.
A kogo to po nocy do nas przyniosło?
Pragnę prosić męża szanownej pani, mistrza Twardowskiego o pomoc. Mój pan zachorował i tylko najlepszy lekarz w Krakowie może go uratować.
Znowu będziesz się po nocach wałęsał.
Cóż, kochana żono, służba nie służba. Prowadź pan.
A Twardowski, witaj, bracie. Cóż to nie pamiętasz mnie? Jestem Mefistofelesem. Tyle lat drwiłeś sobie z obietnicy, ale tutaj kres twej drogi. Ta karczma Rzym się nazywa.
Verbum nobile, the best stabile. Słowo szlacheckie powinno być dotrzymane.
Diabły pochwyciły nieszczęśnika i dalejże wlec go do piekła. I kiedy znaleźli się na rozgwieżdżonym niebie, zapłakał żałośnie Twardowski. Jakże żałował swojej głupoty i próżności. Cóż mu po skarbach, kiedy teraz będzie smażył się w piekle? Co mu po chwale i naukach tajemnych, kiedy nikt po nim nie zapłacze? I zaczął modlić się tak żarliwie. Przerażone diabły z obrzydzeniem odskoczyły.
Od niego, a Twardowski zobaczył księżyc i tam też osiadł i po dziś dzień mieszka. A co na to diabeł, spytacie? Ponoć ciężko przeżył swoją porażkę, ale nie opuścił krakowskiego rynku.